Dzień dobry wieczór, z tej strony Gubal, zapraszam Was do oglądania poradnika. Nagrywam to po raz drugi, bo poprzedni film, który wrzuciłem, że tak powiem, jest już nieaktualny do kitu, bo zapomniałem o jednym bardzo ważnym ruchu. Dawno w Diablo 3 nie grałem, po prostu zapomniałem o tym podstawowym aspekcie krzyżowca. A mianowicie, dobra, to sobie zaczniemy od początku. Przedmioty. Tutaj mamy set oczywiście cały założony. Ogólnie szukamy redukcji odnowienia umiejętności, szybkości ataku, szansy na krytyka. Tutaj broń, im więcej ataku, tym lepiej. Tutaj tak samo błogosławiony młot, żeby miał jak największy zwrot, który będzie jeszcze lepiej działał na bossy. I tutaj tak samo na bossy młot, żeby był jak największy procent. Tutaj może mieć aż 250%, więc fajnie by było mieć maksymalny. No i tutaj szukamy też redukcji odnowienia i szansy na trafienie krytyczne. Mnie się za bardzo nie chciało już kombinować, no to po prostu mi się trafia błogosławiona tarcza. O kurczę, to będę musiał to zmienić. <laughs> Na nie zwróciłem uwagi. Obietnica podróżnika to będzie nam dawało zmniejszone odnoszone obrażenia o 50%, bo cały czas będziemy w ruchu, będziemy atakować i będziemy cały czas iść, więc będziemy mieć praktycznie cały czas 50%. Tak samo nasz pasek wyrok zyskuje runy osłabienie i zostaje wykonany w miejscu lądowania postaci przy użyciu opadającego miecza. To też jest bardzo ważne, bo jak wiemy, wyrok daje nam osłabienie i to osłabienie zmniejsza odnoszone obrażenia o 40%. No i to wszystko tutaj jest jasne, prawda? Obsydianowy pierścień też jest bardzo ważny, skraca nam czas odnowienia umiejętności, praktycznie dzięki temu jesteśmy cały czas pod wybrańcem Akarata, mamy cały czas kanon nadziei do wyboru i żelazną skórę, więc to jest bardzo potrzebne. No i myślę, że tutaj mam już chyba wszystko omówione. No jedynie kamyczki tutaj na redukcję odnowienia jest bardzo ważne, 15%. No i szybkość ataku na ten build jest to konieczne. Tutaj wiadomo obrażenia, no i tutaj obrażenia, prawda? Zmora uwięzionych, zmora znękanych i gok szybkości. Co w skrzynce mamy? Mamy jedność. Jedność mamy pod jeszcze naszym bohaterze i musi mieć na wyposażeniu, że nie może zginąć. Jest to bardzo ważne. Inaczej jedność nam nie będzie działać. Spodnie magika, no to zwiększają nam obrażenia od błogosławionych młotów.
Po oślepieniu, prawda? Po unieruchomieniu, a dzięki temu, że nie unieruchomimy naszych kolegów dzięki opadającemu mieczowi, Boże, mi się tutaj myli, dzięki temu paskowi, no to używamy unieruchomienie
Chcesz znaleźć
z wyroku, bo tutaj unieruchamia ich na 6 sekund, w dodatku jeszcze zmniejsza obrażenia, więc ten pasek bardzo dużo nam robi, bo zwiększa nam obrażenia, zmniejsza nam odnoszone obrażenia. No i jeszcze dzięki temu cały czas używamy opadającego miecza, tak? I każdy trafiony przeciwnik opadającym mieczem, czyli musimy mieć grupę 10 potworów. Jak na nich trafimy wszystkich opadającym mieczem, w tym okręgu musi być 10 potworów, to wtedy mamy maksymalnie zwiększone obrażenia od młota. Wiadomo, nie zawsze się to trafi i to nie jest tak, że użyjecie, macie 10 i użyjecie z powrotem i to wam się odnawia, tylko za każdym razem musicie trafić w 10 przeciwników, bo jak traficie za pierwszym razem 10 przeciwników, a później macie jednego i tego jednego zaatakujecie, no to macie tylko bonus 80%. No i tak, wszystkie przedmioty teraz omówiłem. Omówmy teraz nasze umiejętności. Opadający miecz, szybki lot, no to wiadomo, żeby mieć cały czas dostęp do tego skilla, żeby nie musieć czekać na niego, bo dzięki naszym pasywkom za każde użycie błogosławionego młota, które trafia przeciwnika, czas odnowienia opadającego miecza oraz wyzwania zostaje skrócony o jedną sekundę. I tutaj wyzwanie, no to też nam będzie bardzo cały czas przynosić gniew. On jest bardzo ważny, wyzwanie, bez tego ani rusz. Wybraniec Akarata, prorok, no to wiadomo, do zwiększenia przeżywalności. Młot, nieprzerwany arsenał, żeby mieć jak największe obrażenia i dzięki temu, że to jest obrażenie od mocy świętej, to tutaj nam pasywka działa z leczeniem za każdym razem, gdy zadasz obrażenia od mocy świętej, leczysz 1% maksymalnej liczby punktów życia. No to jest nasz taki heal, a że będziemy srać młotkami, no to wiecie, jak to będzie wyglądać. Żelazna skóra, stalowa skóra, musimy mieć działanie umiejętności do 7 sekund. Można jeszcze to użyć, żeby cały czas się móc poruszać bez żadnych przeszkód, ale od tego mamy właśnie kanon nadziei.
No, tutaj dzięki kanon nadziei dostajemy na samym dole jego działaniem swobodne przebieganie przez potworów i to jest bardzo ważne. No i dodatkowo mamy 50% szybsze poruszanie się, więc żelazną skórę mamy pod przeżywalność, kanon nadziei mamy pod swobodne poruszanie się i szybsze poruszanie się, więc w żelaznej skórze już tego nie potrzebujemy. No i wyzwanie miękkie nogi, żeby zmniejszyć szybkość ataku przeciwników i szybkość ruchu, żeby jak najwolniej uciekali. Co by tu jeszcze można wrzucić, jakby ktoś tego nie potrzebował?
Nie mogę ci towarzyszyć, jeśli mamy tylko stać.
No nie ma nic ciekawego, jedynie punkty życia za trafienie, ale to jest według mnie bez sensu, bo już mamy tutaj leczenie się. Ferwor, no to wiadomo, pod skrócenie czasu odnowienia, no i zwiększona szybkość ataku. Tutaj mamy typowo pod zwiększenie naszych obrażeń. Tutaj pasywka niezniszczalność, jeśli ktoś czuje się pewny, to zawsze może ją wyłączyć, powiedzmy, na obuch, zwiększone obrażenia przez błogosławiony młot o 20%. A jeśli ktoś nie jest pewny albo gra na hardkorze, no to polecam mieć niezniszczalność, fajna przeżywajka. No i tutaj święta sprawa, zwiększone obrażenia i leczenie, też coś bardzo fajnego. No i teraz pytanie, jak grać tym młotem? Czemu ja w ogóle mam tutaj pod jedynką młota, a nie tutaj tak jak być powinno? Ano, z prostego powodu trzeba włączyć sobie opcję, skróty klawiszowe, zjechać na rozgrywka i tutaj macie wymuszony ruch. I tutaj wymuszony ruch musicie dać scrolla w dół i scrolla w górę. I dzięki temu, że coś takiego zastosujecie, widzicie, mogę klikać cały czas w skrzynkę, tutaj jest aktywny cały czas ruch, a mi jej nie wybiera. I to jest właśnie fajne, bo możemy się poruszać i to jest po prostu wymuszenie ruchu. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, no to jak sobie to tak włączy na scrolla i się trochę tym pobawi, to to bardzo szybko zrozumie. No i dzięki temu, że mamy tego scrolla i mamy młotek, bo ogólnie jakbyśmy młotka używali, no to proszę bardzo, stoimy w miejscu i tak to mniej więcej wygląda, nie? Kończy nam się stamina, stoimy w miejscu, dostajemy w piernicz, umieramy. Mniej więcej tak by to wyglądało. A teraz jak byśmy używali tego scrolla, proszę bardzo, jesteśmy cały czas w ruchu. Jakby możemy atakować i jednocześnie jeszcze uciekać, a dzięki temu, że mamy kanon nadziei, dzięki temu, że szybciej się poruszamy, to jeszcze będziemy mogli poruszać się swobodniej wśród wrogów, więc to naprawdę bardzo nam pomaga.
No i teraz jeszcze tradycyjne. Pod czwóreczką sobie ustawiłem wyzwanie, żeby cały czas się aktywowało. No to macie po prawej stronie, zależy kto ma jak na klawiaturze, taką mini klawiaturkę z cyferkami. Możecie ją wyłączyć i włączyć. I teraz jak wciśniecie czwórkę i cały czas ją trzymacie i wyłączycie tą klawiaturę, że nic już tutaj klikać nie możecie, to wtedy nic nie klikając, on wam sam powinien włączyć. Aha, bo włączyłem z powrotem.
Cierpliwości.
No i teraz sobie zobaczmy, nic nie klikam żadnej klawiatury, rączki mam, że tak powiem, na kolanach. No i teraz powinien włączyć wyzwanie. Włączył elegancko.
Jeszcze nie teraz.
No i tak mniej więcej się bawimy. Żeby wyłączyć to aktywne klikanie, bo wtedy nie będziemy mogli się teleportować do miasta, no to włączamy z powrotem ten segment klawiatury, wciskamy raz czwórkę i wtedy nam się to anuluje. No i teraz Wam pokażę, jak wygląda szczelina na 90. Jakbym miał lepszą broń, większe miałbym obrażenia, to spokojnie możecie robić stówkę i nawet powyżej. No ale dopóki nie macie jakiejś ciekawszej broni, czemu mi się nie włączyło? Dobra.
Cierpliwości.
No i teraz zaczynamy się bawić. No i oczywiście kółeczkiem chodzimy. Tutaj zbieramy już pierwsze bonusy. Używamy młotka, żeby cały czas nam się regenerowało. Skrócenie czasu odnowienia, pamiętajcie, mamy obsydianowy pierścień, jest to bardzo ważne. Musimy mieć cały czas wybraniec Akarata dostępny. No nie zawsze się zdarzy. Dla tych, co umieją grać lepiej, no to zbierają sobie przeciwników i wtedy zawsze to lepiej wygląda. O, i mamy 10 przeciwników na młotku. Tutaj proszę bardzo, wzmocnione młoty. Jest 10.
Nie jesteś.
I teraz mamy czwórkę. Jak powiem, za bardzo się nie chcę bawić w zbieranie mobów, żeby mieć jak najlepszy czas, bo po prostu chcę wam pokazać, jak ta postać wygląda.
Cierpliwości.
No i tutaj sobie chodząc używamy sobie młotki.
Jeszcze nie teraz.
Włączymy sobie odporności, bo set nam daje za użycie opadającego miecza zmniejszone odnoszone obrażenia, więc warto go włączyć raz na te 8 sekund. Przy okazji jeszcze mamy zwiększone obrażenia odnoszone, znaczy mamy zwiększone obrażenia przez nas błogosławiony młot.
Cierpliwości. Jeszcze nie teraz.
No i tak sobie na razie radzimy, nie?
Spróbujmy sobie zlurować, bo fajna ekipa się zbiera. No i przeżywajkę mamy dość sporą, bo dzięki temu, że cały czas atakujemy, znaczy dzięki temu, że cały czas się ruszamy, to z setu z Świętej Róży, ja tak sobie to nazywam, mamy cały czas zmniejszone obrażenia, odnoszone zmniejszone obrażenia o 50%. No i dzięki temu jesteśmy praktycznie nieśmiertelni. No na wyższych poziomach umiejętności to już wtedy nam się bardzo przydaje to leczenie. Ale powiedzmy jeszcze nie gramy na takim poziomie trudności. To już tam jest od stówki zwyż. To już tam trzeba się trochę martwić, kombinować.
Uważaj, to może być pułapka.
Ja tutaj się bawię z elitami. Wiadomo, żebyście jak chcecie grać, to musicie sobie lurować, żeby jak najszybciej to przechodzić. Ja sobie gram tak na lajcie, no żeby wam pokazać, że bez żadnej spiny to 90 robicie bez problemu żadnego, nie? Myślę, że stówkę też bym był w stanie zrobić bez większego problemu.
Cierpliwości.
Zwiększmy sobie obrażenia. No i idziemy dalej. Sobie co jakiś czas rzucimy młotek, żeby zaatakował, to zmniejszy nam
Jeszcze nie teraz.
czasy odnowienia.
Światłość niech będzie twą zgubą. Cierpliwości.
No i co ja wam mogę ciekawszego powiedzieć? No i tak wygląda ten build. Jest bardzo ciekawy, jest prosty, fajny, sympatyczny. <clears throat> Jakby ktoś potrzebował, to zawsze może zmienić jedność na jedność żywiołu. No to wtedy mamy troszeczkę zwiększone, odnoszone obrażenia, ale dzięki temu będziemy mocniej bili. Tam przez 4 sekundy raz na 16. No to już kto jak tam będzie wolał. Ja tam wolę na spokojnie sobie grać krzyżowcem. Lubię stabilną grę, bez emocji. Nie lubię się denerwować, kiedy co chwilę padam.
Jeszcze nie teraz.
Jak sami widzicie, gra na lajcie.
Nie jestem jeszcze. Pojednaj się z bogami, byle szybko.
O, mamy elitę, no to sobie ją pacniemy.
Jeszcze nie teraz.
No, tutaj mamy lasery i się ich nie boimy, bo cały czas jesteśmy w ruchu. Nie będą nas kroić, możemy łatwo je omijać. Mamy kolejną elitę. Bonus 10 załączonych. I znowu 10 załączonych. No i sobie tłuczemy tą biedną elitę. Biedactwo jest martwe. No i tak sobie chodzimy kółeczkiem. Czemu to musi być pod kółko? Bo inaczej nie będzie nam tak działać. Nie jesteśmy w stanie tak szybko klikać, żeby właśnie w to w taki sposób fajnie działał ten wymuszony ruch.
To mi się podoba. Jeszcze nie teraz. Nie jestem jeszcze gotowy. Cierpliwości.
No i sobie przechodzimy do trzeciego poziomu. No i szczelinka, może to nie jest jakaś turbo trudna, no ale powiem wam szczerze, że jak na młotki to nie jest wcale źle. Stówkę dajemy radę zrobić. Jest dobrze. Myślę, że jakby ktoś się ubrał tam naprawdę tak perfekcyjnie, to na spokojnie by mógł nawet chyba 115 zrobić. No to wiecie, jakby to było na jakimś sezonie startowy set, no to zawsze już wie, jak sobie może to ubrać, zrobić ciekawie, jak grać na lajcie, nie stresować się. A wiadomo, im mniej się stresujemy, tym jesteśmy zdrowsi, więc oszczędzajcie swoje zdrowie. No, elitko, padaj. 98%, zaraz będziemy mieli bossa.
Jeszcze nie teraz.
Że tak powiem, świetnie nam się trafiło. O, i mamy bossa, no i go załatwimy.
Jeszcze nie teraz.
Jak nam dał potworka, no to automatycznie z tego skorzystamy, żeby mieć większy bonus do obrażeń. No i chłopak leży martwy.
Cierpliwości.
Gr 90 zrobiony. Ja wam dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia.
Jeszcze gotów.
Na razie.